Szanowni, dalsza część dzisiejszego wernisażu będzie wyglądała w ten sposób. Pan Mateusz przedstawi historię, pan Sławomir powie nieco więcej o zbiorach. Na końcu pan Sławomir zaproponował oprowadzanie kuratorskie, opowie trochę bliżej o, o eksponatach, których część dzisiaj działa, została przygotowana, jak już pewnie niektórzy z Państwa zauważyli, nawet można z nich skorzystać. Natomiast już po samym zwiedzaniu zapraszam serdecznie na kawę, okolicznościowy poczęstunek, który znajduje się w sali dokładnie pod nami. Panie Mateuszu.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na drugiej wystawie czasowej w tym roku w Muzeum Ziemi Wschowskiej. Jest to wystawa zatytułowana Poczta Polska w regionie wschowsko-leszczyńskim. Tak jak dyrektor powiedział, powstała z, ze zbiorów w większości pana Sławomira Tomków z Leszna. Za co serdecznie dziękujemy, no ale też mamy tutaj oprócz <clears throat> zbiorów pana Sławomira kilka swoich eksponatów. Mamy również gablotę stworzoną dzięki właśnie pani Kozłowskiej, dzięki panu, panu Zimnemu, który też przekazał swoje rodzinne pamiątki związane z pocztą, też są umieszczone w tej gablocie. <clears throat> Pokrótce, jeżeli mówić o historii poczty, to oficjalnie mówi się o tym, o tej dacie tysiąc pięćset pięćdziesiąt osiem, jednak jak można się domyślić, przesyłki po Królestwie Polskim, Królestwie już Bolesława Chrobrego też musiały być dostarczane. Król musiał mieć informacje, a też informacje przekazywać, więc te informacje docierały w takiej prowizorycznej, można powiedzieć, poczcie, którą Bolesław Chrobry, do, do której używał posłańców, możnowładców, ich synów i tak dalej. No a rozwijając ten temat, stworzył obowiązek podwodowy. To był taki obowiązek, w którym posłaniec królewski ma prawo przyjechać do miasta i zabrać konia, powóz, to mu było królewska z Wilna do, do Krakowa również. No i w późniejszym czasie kolejne dwie linie już do Prus i tak ten rozwój wyglądał przez kolejne dziesiątki lat. Ale cały czas była to własność prywatna króla, ponieważ nie była to taka instytucja cywilna, jak dzisiaj znamy, tylko własność prywatna króla. Król wysyłał tam swoje przesyłki, do niego przychodziły jego, a można się domyślić, tak jak w średniowieczu czy w późniejszych czasach, no, społeczeństwo nie czytało, nie pisało, więc listów takich cywilnych praktycznie takiej poczty cywilnej nie było potrzeby tworzyć. Jak z niej korzystali, to już właśnie piśmienni kupcy, czy oczywiście mnisi z klasztorów, którzy mieli własne kanały, własne kanały międzynarodowe, własne kanały handlowe, z których korzystali i ich prywatna poczta tak funkcjonowała. Można oczywiście było takiego kupca też wynająć, no ale cały czas to jest prywatna własność tylko dla elity, to się zmienia w osiemnastym, dziewiętnastym wieku dopiero, a jest to ma to oczywiście związek też z y, nauką piśmiennictwa na Zachodzie, no do Polski przychodzi to trochę później, no ale takim kolejnym etapem rozwoju jest y, reforma Stanisława Augusta Poniatowskiego, który y, Który pocztę uważał za bardzo ważny właśnie element funkcjonowania państwa, a wcześniejsze reformy dokonali tutaj właśnie Sasi i o nich też taka historia, ponieważ w związku z utworzeniem Poczty Polsko-Saskiej i dwoma traktami, z których jeden przebiegał przez Wschowę, istnieje też prawdopodobieństwo, znaczono odległości, ale nie tylko w kilometrach, czy tak jak dzisiaj znamy, ponieważ do tego celu stworzono specjalną milę pocztową, milę saską, która opiewała na jakieś dziewięć tysięcy metrów i około stu metrów. Bogato w polichromie złocone i oczywiście można było na nich spotkać jakieś pocztowe aforyzmy, kilka zdań dla listonosza, żeby dodać mu otuchy w dalszej podróży pewnie. Tak ten najwcześniejszy rozwój poczty właśnie wyglądał. Pokrótce oczywiście, bo jest tyle wątków różnych związanych z, ka- z każdym praktycznie monarchą, że można tu godzinami opowiadać. Ale na przykład jeszcze ważnym monarchą był Stanisław, przepraszam, Stefan Batory, który wprowadził opłatę związaną z wagą paczki czy listu, a nie z odległością, jaką ma przebyć. Ten system też funkcjonuje do dzisiaj. Też na poczcie waży się przesyłki do dzisiaj, a to wszystko właśnie za sprawą tego prawa, które powstało w drugiej połowie szesnastego wieku, już właśnie za, dzięki Stefanowi Batoremu. Oczywiście po reformach Stanisława Augusta no, przychodzą mimo wszystko zabory. Poczta zostaje przejęta przez zaborców. W każdym, w każdej części zaboru administracją zarządzają komisarze z państw zaborczych. Tu akurat na terenie Wschowy oczywiście byli to Niemcy, którzy w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku przejęli tutaj wszystkie urzędy, administrację, także obsadzili też pocztę i w zasadzie stworzyli ją na nowo, ponieważ powstał tutaj cesarski urząd pocztowy, już nie związany z tymi pierwszymi właśnie królewskimi urzędami, które gdzieś tu też miały swoje przystanki, tak jak właśnie na, na mapie, która też jest na planszy, można zobaczyć charakterystyczny znak, znak trąbki zaznaczony przy Fraustadt, więc y, po prostu powstaje poczta cesarska i przez kolejne lata zaboru tutaj funkcjonuje. Tak właśnie pierwszym listonoszem zostaje pan Stanisław Dekiert, a pierwszym, a pierwszym naczelnikiem tej poczty Antoni Moroz. Mamy też właśnie zdjęcia pana Dekierta i zdjęcia pana Moroza są umieszczone w tej gablocie, można zobaczyć, może ktoś rozpozna je, albo może ma też pan pamiątki związane z, z pocztą i z tym okresem, to bardzo zachęcamy, żeby się podzielić. A na planszach możemy jeszcze zobaczyć, jak wyglądała poczta ogólnie w Polsce i jak wyglądała, w jak, jak wyglądała poczta w międzywojniu ogólnie, no już w odrodzonej Rzecz, Rzeczpospolitej, no i też w czasie drugiej wojny światowej, kiedy pocztę znowu przejęli Niemcy.
Ale sprzęt.
Tutaj będzie też zademonstrowane takie Na skrzynkach, jak wyglądało przejmowanie potem takich skrzynek. Niemcy zaklejali te skrzynki, przerabiali na swoje, a po wojnie Polacy tak samo zaklejali, przerabiali na swoje. Skrzynki były te same, po prostu skuwano, zamalowano napisy, albo tak jak zwyczajnie tutaj widać, zakle-, zaklejano blaszką, zakręcano i już funkcjonowała normalnie. Także poczta funkcjonuje do dzisiaj. W, w
Dziękuję bardzo. Ja powiem o Ciebie, panie Sławomirze, że my bardzo na to liczymy, że ta poczta będzie funkcjonować, tak? Bo...
Ja też trochę z emerytury mam.
<laughs> Panie Sławomirze, bardzo proszę.
Proszę Państwa, udało mi się przez, przez lata jako pracownikowi poczty zebrać trochę eksponatów pocztowych. Nie chodzi o to, że zbierałem to po urzędach pocztowych, bo tych rzeczy już nie ma w urzędach pocztowych. Są to giełdy, stragany, takie jak dzisiaj mieliśmy we Wschowie, Allegro i temu podobne różne aukcje. Czasem idzie kupić tanio, czasem trochę, trochę drożej, ale udaje się to zebrać. Najbliższe muzeum z Leszna mamy do Wrocławia, Muzeum Poczty i Telekomunikacji. Trochę daleko jak dla mnie, więc postanowiłem sam pozbierać trochę takich rzeczy. Z dziada, pradziada jestem pocztowcem, mama, dziadek, ojciec na poczcie pracowali, więc i przyszła kolej na mnie. Jako że jesteśmy w muzeum, no trzeba było zebrać trochę eksponatów i tak żartobliwie najstarszym eksponatem to tutaj jestem ja. Z racji tego, że posiadam strój pocztyliona uszyty według wzoru z tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku, udało się pozyskać dokładny opis tego stroju z Muzeum Poczty i Telekomunikacji z Wrocławia. Tam jest zresztą strój podobnie uszyty, no ale trzeba było ten strój y, uszyć. Y, I tu chciałem podziękować <laughs> mojej teściowej, którą wziąłem dwa razy na wycieczkę do Wrocławia. Yy, namówiłem w jakiś sposób i dokonała tego wielkiego dzieła i dzisiaj strój pocztyliona na wzór z tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku
Brawo! Brawo!
jest i służy, służy dzielnie.
I cóż będzie?
Jak, jak jest strój? No, musi być kompletny, musi być, musi być cylinder, czapka. Oczywiście pocztylion musiał być wyposażony w herb królestwa, który reprezentował, no i musiał mieć pocztową, pocztową trąbkę. Pocztowa trąbka nie służyła tylko do, do robienia, nie służyła w ogóle do robienia hałasu, służyła do formy komunikacji. Bo poczta to...
No, do przodu jeszcze.
Tak? Może stanę troszkę.
No, bardzo proszę,
Stronę, tak.
Będzie, będzie bardziej, będzie bardziej nośny. Kilka słów o trąbce pocztowej. Trąbka pocztowa widnieje w symbolach poczty wielu, wielu krajów. Jak Państwo jeździcie na, na wycieczki tu i ówdzie, pocztę łatwo rozpoznać po, po symbolu. Trąbka pocztowa różnych kształtów jest, z reguły jest kształtu okrągłego, to Państwo zobaczycie na, na wystawie. Ja gram sygnały pocztowe z tysiąc osiemset trzydziestego roku, tak zwane niemieckie, bo to była poczta niemiecka, które można wygrywać na trąbce takiej długiej. Tu też jest replika takiej trąbki. I powstało kilka sygnałów pocztowych. Zresztą powstała w tysiąc osiemset, ściągawka mała, w tysiąc osiemset trzydziestym roku specjalna szkoła w Warszawie dla nauki pocztylionów w sprawnym wygrywaniu sygnałów pocztowych. Te sygnały pocztowe służyły do komunikacji pocztyliona z pocztmistrzem i z mieszkańcami. Zagram jeden z sygnałów, poczta specjalna. Pocztylion, jak zbliżał się do miejscowości, da-, dawał sygnał informujący o tym, jaka poczta się zbliża. Chodziło o to, żeby mieszkańcy i pocztmistrz byli przygotowani na przyjęcie tego pocztyliona i wyprawienie go jak najszybciej w dalszą drogę, żeby poczta nie traciła czasu zbędnego. Sygnał poczty specjalnej. Poczta, sygnały informowały również poszczególne miejscowości, jak pocztylion się zbliżał, o ilości potrzebnych koni na zmianę, o ilości potrzebnych dyliżansów, jak trzeba było zmienić. Potrafiła trąbka pocztowa pomóc pocztylionowi znaleźć drogę do danej miejscowości, jeśli pocztylion. Sprzęty zarówno pocztowe, jak i telekomunikacyjne. Dzisiaj spotykamy się z okazji, przypada sto sześćdziesiąta rocznica pierwszej stacji telegraficznej we Wschowie i stąd dlatego jesteśmy tutaj dzisiaj. Nie mam takiego sprzętu sprzed stu sześćdziesięciu lat, ale stacja telegraficzna posługiwała się alfabetem, na początku alfabetem Morsa. Tutaj w tej gablocie Państwo, jak będziecie chodzić, jest zaprezentowany klucz telegraficzny do wystukiwania alfabetu Morsa. Bardzo na dzień dzisiejszy jest ten alfabet jeszcze stosowany na, na morzach, oceanach, bardzo przydatny. Yy, z alfabetem Morsa yy, był rozwój taki, że powstały dalekopisy. Tam za Państwem, w tamtym narożniku stoją dwa, dwie duże takie maszyny dalekopiszące, ja, <laughs> które służyły do przekazywania elektronicznego yy, tekstu już pisanego.
Yy, Obsługa, obsługa telegrafu yy, pisała tekst, wysyłała, wysyłała do następnego miasta. Są dwa urządzenia, jedno drewniane, jedno plastikowe. Yy, te urządzenia posiadały już, ja to nazywam kartą pamięci, Państwo zobaczą, tam taka tasiemka dziurkowana wychodzi. Telegrafistka, jak pisała telegram, kodowała na tej taśmie i żeby wysłać telegram po raz drugi, trzeci, wtóry, enty, wkładała tą taśmę z drugiej strony maszyny i maszyna już sama pisała, tak jak dzisiaj mamy, mamy to zaprogramowane karty pamięci. Kolejny rozwój to rozwój telefonii. W tym miejscu tutaj podejdę, mamy, mamy centralę telefoniczną tak zwanej miejscowej baterii.
To jest fajne.
Nie było prądu w sieciach telefonicznych. Każdy telefon musiał posiadać swoją baterię, również te posiadają. I za pomocą takiej centrali można było połączyć dwóch y, abonentów. Później y, po takiej prelekcji ja Państwu y, zaprezentuję, jak to działa. Tak zwane, jak ma telefon korbkę, to jest miejscowa bateria, musiał mieć swoją, swoje zasilanie, swoją, swoją baterię. Następna epoka rozwoju tych telefonów to już telefony kręcone z tarczą. Już w sieci był wtedy, wtedy prąd i mamy tarczę już, część z Państwa na pewno te telefony pamięta.
Tak zwany wybielacz.
Oczywiście dostęp do telefonów był bardzo utrudniony, bo centrale były bardzo ograniczone. Mieli przedsiębiorcy, lekarze i ci, co, ci, co potrzebowali w miarę rozwoju, sołtys, w miarę rozwoju telekomunikacji, yy, było tych telefonów coraz więcej. Ale żeby publiczność mogła, społeczeństwo mogło dzwonić, wymyślono telefony, te co tutaj stoją, cztery sztuki, yy, telefony z budek telefonicznych, tak zwane aparaty wrzutowe. Trzeba było wrzucić monetę i rozmawiać. Te telefony dzisiaj są yy, sprawne. Ktoś z Państwa będzie chciał, może, może skorzystać. Dzisiaj gratisowo można, można, można śmiało, <laughs> mo, można śmiało zadzwonić.
Do siebie na komórkę można zadzwonić, sprawdzić.
Yy, mamy tablicę poczta, telegraf, telefon. Tak jak kolega wspominał, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim firma się podzieliła na pocztę, telekomunikację. Poczta Polska została firmą polską. Telekomunikacja polska niestety nie jest już telekomunikacją yy, polską. Ale poczta jeszcze jest i trwa i byle, byle jak najdłużej. Dalej mamy drobne sprzęty, bardzo ładnie przez Mateusza yy, opisane to, co udało się pozbierać. Część umundurowania, na dole liczydło. Yy, takie liczydła to jest oryginalne liczydło z Urzędu Pocztowego. Tu mamy wagi pocztowe, o których kolega wspominał już. Yy, nieodłączna rzecz dzisiaj jeszcze na poczcie, też przypomnę dzięki Stefanowi Batoremu, który uzależnił opłatę od wagi listu, a nie jak to było do tej pory, do czasów Batorego, od odległości między adresatem i między nadawcą i adresatem.
I w narożniku skrzynki, skrzynki oddawcze, tak zwane. Jedna tak zwana Hermes, ta taka pionowa, już nieużytkowana, była własnością Poczty Polskiej kiedyś. Poczta zaopatrywała bloki i mieszkania w skrzynki. Dzisiaj każdy lokator, każda wspólnota czy spółdzielnia musi sama zaopatrzyć się w skrzynkę pocztową innego typu. Yy, taka, taka sprawa historyczna. I tam jeszcze w tamtej części ściany mamy frankownicę, stemplownicę. Ja podejdę później i po kolei postaram się podejść. Tak, tak ogólnie tylko wspomniałem, co tutaj jest.
Panie Sławomirze, może powiedzmy jeszcze o paniach na, na dole, to też warto chyba.
O paniach na dole. Na dole jest dla Państwa przygotowane stoisko pocztowe, które jest zaopatrzone w kartkę pocztową specjalnie wydaną na tą okoliczność. Pani Maja z muzeum zaprojektowała okolicznościową kartkę i ja przygotowałem okolicznościowy datownik pocztowy z dzisiejszą datą. I żeby takie coś pozyskać, trzeba kupić kartkę pocztową, no i niestety znaczek i panie na poczcie y, przedatują i będziecie Państwo mieć, kto chce, bardzo fajną pamiątkę z dzisiejszą datą, z tym właśnie, z tą rocznicą stu sześćdziesięciolecia pierwszej stacji telegraficznej w Urzędzie Pocztowym w Wschowie.